Leje na całego. Ej, ale nie...
Wyłącz tą lampę. Szukam kapci.
No to weź moje. Albo weź kota zamiast kapci. <laughs> O Jezu!
Wyłącz to! Jezu! Nic nie widzę, a muszę iść na górę. Gdzie na górę? Teraz? Tak? Mówiłam chyba z tysiąc razy.
No.
Spokój.
<laughs> Mogę iść z nią.
Dzięki, że mnie słuchasz.
Kicia na śmierć się wystraszyła.
Nie stój z telefonem przy oknie, bo ci nogi z dupy powyrywam.
Nie, tam przy oknie to nie... Wyłącz to miganie w ogóle. Ale leje. <laughs> Dobra, cii. A tu co? Jezu! W ogóle? Tak leje, że już nigdy tak nie, nigdy tak nie lało. Czekaj, ja tu e, nagrywam. Że cieknie nam. A widzowie? A! Zobaczymy, co jest. A! W biurze. Ło! O, nasze biuro. Jezu. Nie, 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 ja tu nie mogę stać. Za pięć dwudziesta druga. Czekaj. Za pięćdziesiąta. Aż tu kapie, Jezu! Nienawidzę tego miejsca. Oto jak... A! Idioci zostawiają nam otwartą klapę na strychu.
Ktoś otworzył dach?
No zobacz!
Ale już się
Normalnie otwarta klapa.
Julita, nie drzyj się, sama tu nie jesteś.
Na górze nikogo nie ma.
No powaliło ich, no.
Któryś z idiotów to zostawił. Jezu, nienawidzę tej klapy. <laughs> Wszędzie jest mokro. <laughs>